Bazie. Psi Patrolu. Na plażę w zatoce wypłynął wieloryb. Kapitan Turbot ma super wytrzymałą linę, która może pomóc go ocalić, ale lina wpadła do wody. Musimy ją wyłowić. Marshall musi dotrzeć do wieloryba i użyć działek wodnych, by polewać go wodą. Zuma może zanurkować pod wodę, by wyłowić super wytrzymałą linę i oddać ją kapitanowi. Chase użyje syreny, żeby odganiać z drogi ptaki. Dobrze! Psi Patrolu uratujmy wieloryba, który wypłynął na plażę. Marshall! Zuma! Chase! Marshall! Pomóż Marshallowi dostać się do wieloryba, by mógł polewać go wodą z działek wodnych. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci ruszyć dalej. Tak jest! Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć.
Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. W pobliżu znajduje się... Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Złoty odcisk łapy został zebrany. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Podążaj tą drogą, aby dotrzeć do wieloryba na plaży. Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski nagrody za zebranie wystarczającej ilości psich przekąsek. Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Znaleziono złoty odcisk łapy. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Wybierz psią umiejętność, którą chcesz użyć. Wspaniale! Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. Taki blokują nam przejście. Potrzebujemy Chase'a, żeby przegonić je z drogi. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Dobrze, teraz możemy kontynuować. Złoty odcisk łapy. Masz go! Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Której psiej umiejętności powinieneś użyć? Perfekcyjnie! Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Znaleźliśmy wieloryba! Teraz Marshall może użyć działek wodnych, żeby polewać go wodą. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Tak jest! Kieruj strumieniem wody przy pomocy lewego drążka.
Prawie skończone. Tak trzymaj! Tak jest! Skoro wieloryb jest już polewany wodą, kolej na Zumę. Pomóż Zumie zanurkować, by odnaleźć super wytrzymałą linę i oddać ją kapitanowi Turbotowi. Zuma! Chodźmy dalej! Widzisz ten znak dla nurków? Tutaj Zuma może zanurkować pod wodę, aby dostać się do liny, której pociągnięcie opuści most. Pomóż Zumie zanurkować, naciskając przycisk kwadrat. Dobrze! Zumie udało się opuścić most. Ruszajmy dalej! Zebrano kolejne psie przekąski. Złoty odcisk łapy został zebrany. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Idź dalej, by pomóc Zumie znaleźć zatopioną linę kapitana Turbota i przynieść ją z powrotem. Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Udało ci się! Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. Kiedy zobaczysz symbol pływaka, to znaczy, że Zuma może tutaj pływać. Pomóż Zumie pływać, naciskając przycisk kółko. Na miejsca, gotowi, start! Pomóż Zumie pływać! Użyj lewego drążka, by poruszać Zumą w wodzie w górę i w dół. Uważaj na ryby i wodorosty. Płynięcie w nie spowolni Zumę. Wykorzystaj prądy wodne. Dobra robota!
Złoty odcisk łapy. Masz go! Wspaniale! Zebrano kolejne psie przekąski. Wspaniale! Zebrano wszystkie psie przekąski z tej misji ratunkowej. Świetnie! Zumie udało się przeprawić przez wodę. Pomogliśmy kapitanowi Turbotowi uratować wieloryba. Wieloryb jest bardzo szczęśliwy. Brawo, Psi Patrolu! Za zebranie tylu przekąsek otrzymano platynową psią przekąskę. Wszystkie złote odciski łapy zostały znalezione. Obrazek tej misji ratunkowej został odblokowany. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk trójkąt.